Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Marcin Duran. Dzisiaj zabieram Was nad Loarę, a więc zapraszam do oglądania.
Jak przed każdym wyjazdem, ja też muszę się przygotować, więc zabieram aparat. W tym przypadku jest to Canon 6D Mark II z obiektywem 24-70, jeden obiektyw canonowski 85. Do tego zabieram drona z trzema bateriami i kontroler, bo to standardowo musi być. Do tego mały statyw z Manfrotto, drugi duży statyw mam w samochodzie, do tego kamera, troszeczkę informacji, zapasowe karty pamięci, kable itd., itd. Trzeba też pamiętać, żeby zabrać ze sobą powerbanka, żeby czasami gdzieś coś komuś prądu nie brakło.
You can't tell me the deck is stacked. You can't whisper behind my back. You can't show me how the odds are up against me all day long. But I've been through the fire and come out alive, and there's no more fear in my eyes. Oh, now I'm rising, and you can't bring me down.
Zamek Chambord stanowi jedną z największych dzieł architektury renesansowych. A zamek posiada 6 wielkich wież, które aktualnie są w remoncie. Pewnie elewację poprawiają. Na samym zamku jest około 440 komnat, z czego 365 samych kominów i 800 rzeźb. Samą konstrukcją zamek przypomina średniowieczną twierdzę. Osobiście uważam, że na sam zamek jest naprawdę bardzo warto przyjechać. Spójrzcie sami na ten zamek.
Mam tutaj około 200 km, żeby tu przyjechać. I sam osobiście uważam, że naprawdę warto było to zrobić. I przypuszczam, że na następnych zamkach też się wcale nie zawiodę. Wybrałem 10 z nich, tak jak Wam mówiłem, a to jest pierwszy. Wszystkich zamków jest około 300 nad całą Doliną Loary. Bardzo blisko samego zamku znajduje się bardzo piękna kaplica, która nie jest może jakaś duża, ale jak na ten czas aktualny, no to w bardzo fajnym stanie się zachowała. Pokażę Wam później jedno zdjęcie z tej kaplicy i dwa zdjęcia z samego zamku. No nic, jest to chyba już wszystko, co chciałem Wam pokazać. W środku jak każdy inny zamek, do cholery obrazów i wszystkich innych eksponatów, ale czy jest sens to wszystko pokazywać? Na samym początku, jak wejdziemy do zamku, zobaczymy jedne chyba z najwspanialszych cudów w ogóle tego zamku. Są to spiralne schody, które prawdopodobnie zaprojektował sam Leonardo da Vinci. Dokładnie jest umieszczona w samym środku jakby tego zamku, więc jest to takie, można powiedzieć, odniesienie jego wielkości. Ona sięga do samego szczytu.
Aktualnie znajduję się w Chateau de Chambord. Jest to pierwszy zamek, który chciałbym Wam pokazać, a zarazem troszkę o nim opowiedzieć. Jest to chyba jeden z największych zamków Doliny Loary. Sam zamek jest bardzo duży. Sama fasada ma około jakieś 130 metrów szerokości, a w środku jest około 440 komnat, z czego naprawdę najbardziej fenomenalną rzeczą, jaka może być, to są te schody spiralne w środku. Jeżeli chodzi o zamek, to nie tylko same schody są tutaj jakby fenomenem. Ze względu na to, że sam zamek jest położony w miejscu, w którym przede wszystkim górowało myślistwo, więc w samym zamku znajdziecie bardzo dużo rzeczy związanych z myślistwem, czy do broni, czy zwierząt wypchanych, są dziki, sarny, <laughs> można nawet bobry znaleźć, królików. Tego jest bardzo, bardzo dużo, a przede wszystkim może Was naprawdę bardzo zainteresować fakt, że jest to zamek z czasów renesansowych, co za tym idzie, jest naprawdę ładny. Przede wszystkim komnat jest tak dużo, że ciężko to samemu obejść, żeby się nie zgubić. Trzeba dobrze patrzeć po mapce, żeby się ogarnąć w tym wszystkim, gdzie się jest. A przede wszystkim Chyba lepiej to samemu zobaczyć na własne oczy, niż jak ja Wam to opowiadam. Dlatego ja osobiście Wam polecam tutaj przyjechać. Bilet wstępu w dniu dzisiejszym wyniósł mnie 14,50, z czego dodatkowe koszty to są 6 euro za parking na samochód osobowy, 10 euro kosztuje dostawczy, w sensie kamper, a za autobus to tam nie wiem, trzeba było sobie sprawdzić. Teren samego zamku to jest naprawdę bardzo rozległy. Są to kilometry, <laughs> naprawdę kilometry, hektary, hektary, hektary lasów i bardzo dużo miejsca, gdzie mogą się dzieci bawić, całe rodziny. Są place zabaw niedaleko, są różne miejsca, gdzie można spędzić czas z rodziną, czy to po prostu usiąść sobie na ławce, pogadać, czy po prostu pospacerować, pobiegać, czy nawet pojeździć na rowerze. W sezonie letnim można sobie wynająć tak zwany wózek golfowy i na nim jakby zjeździć cały park, gdzie jest w ogóle dostęp do tego, żeby jeździć na nim. Tak jak teraz jest koniec marca, jeszcze tych turystów tak tyle nie ma, co może być za niedługo. Dlatego warto jest pojechać sobie w sezonie, który nie jest jakby turystycznym i dzięki temu zaoszczędzicie przede wszystkim czasu stojąc w kolejkach, a zarazem nie będziecie mieli problemu ze znalezieniem miejsca parkingowego. Jeżeli chodzi o Was, no to polecam przyjechać do samego Paryża, zatrzymać się w Paryżu czy w samych jego okolicach i zostać tutaj na 2 tygodnie. Naprawdę jest co zobaczyć, a przede wszystkim trzeba brać uwagę na to, że do niektórych miejsc w czasie sezonu są kolejki i przez to też dużo czasu stracicie na same dojazdy, czy nawet stanie w kolejkach. Porównując na przykład do Luwru, czasami ta kolejka, którą wchodzicie od strony piramid, tak jak widzieliście to zdjęcie moje ostatnio, czasami przy tych piramidach można naprawdę stać godzinę. Naprawdę można stać godzinę ze względu na to, że te kolejki tam są bardzo duże, a piramida sama jest oblegana bardzo przez turystów. Tym oto aspektem chciałbym się z Wami pożegnać. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, a zarazem wszystko to, co ja chciałem Wam pokazać, jest na tyle zadowalające dla Was, że zostawicie tutaj lajka i subskrypcję, co bardzo mnie ucieszy, a zarazem zmotywuje mnie do dalszej pracy, którą dla Was chciałbym robić. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Widzimy się w następnym vlogu na kolejnym zamku. Do zobaczenia.
Jeszcze tylko sobie skoczyć, kupić jakiś magnesik na lodówkę i pomału zawijka do domu. Na razie, do następnego.